Okej, cześć, siemano wam wszystkim, z tej strony Turbo, jest to y, Minecraft y, i stwórzmy sobie nowy świat y, pod tytułem y, Hajs się zgadza. Jakieś tutaj opcje, y, ziarno dla generatora światów, ja pierdolę. Nie, po prostu tłumaczenie polskie jest da fuck. Ziarno, kurwa. Chuj dupę jebanym klockom. To będzie mój seed. Jak ktoś chce, to może go użyć. Nie, nie zastrzegam sobie praw do niego. I wygeneruj ten skurwysyński teren. Dziękuję. Okej. Okay. O, ty suko. Nie klatkuj mi. Okej, pewnie teraz wiele osób powie: Turbo, ty sprzedaj na szmato. Y, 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 Minecraft, kurwa. Umieraj, świnio. Umieraj, umieraj. Zarżnę cię moją ręką. Ręką. Dawaj mi mięso. Mięso! I want meat. Give me your meat. Fuck you. Ten, thank you so much. O, a jednak mi dała tamta mięso. Umieraj, kurwa. Zabiję cię kotletem, świnio. Wracaj tu! Ty kurwo mała. Nędzna szmato. Umieraj. Mam osiem mięs, lol. Surowy schab. Ile świniów? Umieraj, cwelu. Ty dziwko. Wracaj tu! I tak cię dojadę. Nie, nie wiem, czy jesteś tego świadoma. O, ty kurwo. Oddaj mi moje mięso. Pumpkiny. Ja chcę pumpkina! Jak dziecko, kurwa, się czuję. Czuję się jak ten jebany gimbus. O lol. Tararara, ta, tararara, pogromca świń. Patrz, kurwa, znalazłem cię jednak. Wracaj tu, ty szmato. Gdzie żeś poleciała, kurwo nędzna? Patrz mi w oczy i umieraj. I dawaj mięso. Zabij... Pojebało cię? Złaź stamtąd, Raus. No już! Ale to w trybie now. Na jednej nodze. Mm, mm. Dzięki za mięso. Haha, sudzonka. A teraz, a ty umrzesz od sadzonki, suko. No tak, biegaj w moją stronę, prosiaku głupi. Uzbieram dwadzieścia mięs i mogę sobie iść. Co się patrzysz, tępa świnio? Wracaj tu, kurwa, wracaj tu. Wracaj tu, wracaj tu, ty suko. O ty dziwko drętwa, umieraj. Dobra. Jeszcze cztery mięsa. Głupia świnio, słyszałaś? Cztery mięsa mi dawaj. Daj mi, a nie, nie, jeszcze jedno mięso. Prawie się postarałaś. Umieraj, umieraj, umier, umie, umieraj, kurwa. Jaka suka? O, dobra. Dobra, może, z, może zdejmę to gówno z bani, bo będziecie gówno widzieli.
Dobra. Ścinamy drewno ręką, a nie, sadzonką, haha. Oszukałem Minecrafta. E, pewnie właśnie, pewnie wiele osób będzie mówić: Turbo, ty sprzedaj na szmato, y, nagrywasz Minecrafta, mówisz, że to takie gówno, bo Minecraft to jest gówno, a ja chcę sprawdzić, ile będzie wyświetleń i ile hajsu zarobię z filmiku z Minecrafta. Chociaż na jednym filmie zarabiam może dwa kurwa, dwa centy, to, <laughs> to może na Minecrafcie zarobię trzy. O, jeszcze mogę ściąć tam. Ciekawe, jak, jaką długą ma tą rękę, że może tak napierdalać. Umieraj. Dziękuję. Przeróbmy sobie drewienko. Zróbmy se workbencha. Pstryk. Zróbmy se putyki. Z putyków zróbmy se kilofa. Ops. I idziemy kupać kamień. Trzeba znaleźć jakiś kamień. Chodź, idziemy szukać kamienia. Później sobie ładnie przepalę mięsko i, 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 i bardzo zrobię sobie dobrze. Idziemy szukać kamienia. Nie mogę już biegać, nie mam tyle staminy, kurwa. O! Widzę ląd. Czuję się jak Bear Grylls. Ej, ta mapa jest fajna. Może zacznę znowu grać w Minecrafta? Haha, żartowałem. Jeśli chcecie więcej filmików z Minecrafta, to łapka w górę. Wiem, zeszmaciłem się zupełnie jak gimper, ale, ale pierdoli mnie to, ja chcę hajs. Więc jeśli chcecie filmiki z, z Minecrafta, łapka w górę i piszcie komentarz, tak chcę. Wtedy się zastanowię, czy, czy dalej kontynuować to gówno. Teraz pewnie będą komentarze, skoro mówisz, że to gówno, to po co w to grasz? Bo, bo nie ukrywajmy, polski YouTube opiera się na Minecrafcie. E, to wszyscy wiedzą bardzo dobrze, że polski YouTube Minecraftem stoi. Najlepiej to, najlepiej to po prostu widać, patrząc, wejdąc sobie na główną stronę YouTube'a, wchodząc w zakładkę gry. E, jeśli na przykład wylogujecie się, no nie, nawet, nawet nie trzeba się wylogowywać, ale jak się wylogujecie, to bardzo fajnie widać kanały, których nie subskrybujecie i, naj, i najpopularniejsze filmiki z gier. Pierwsza, y, pierwsza pozycja, która wyskoczy, to, to, to na pewno, na pewno będzie Minecraft, druga to może będzie jakiś Rojo albo Rock, albo inne gówno. Znaczy ja nie mówię, że, że, że oni robią gówniane filmiki. E, Ale to będzie coś w tym stylu i dalej znowu <laughs> będzie Minecraft, więc proszę was, nie oszukujmy się, że polski YouTube Minecraftem stoi i, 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 i takie mówienie, że era Minecrafta się skończyła, to, to, to jest gówno prawda, bo era Minecrafta <laughs> trwa nadal e, i, e, i Minecraft, e, nie wiem czy jeszcze długo, ale na razie bardzo dobrze sobie radzi, utrzymuje się, e, z, utrzymuje się w, w czołówce tych minecraftowych dzieci, nie wiem, Magda, Husiek, Blow, S K K F, to całe gówno i nie mówię o nagrywających, znaczy nie o wszystkich, e, nagrywają Minecrafta od, od lat i, i, i takie osoby na przykład jak C T S G, które nagrywały Minecrafta, ale stwierdziły, że to gówno, są nieliczne, bo, bo niewiele osób jakby dochodzi do tej myśli, dopuszcza sobie tą myśl do, do bani, że ej, oddaj mi trochę drewna. Dzięki. E, niewiele osób dopuszcza do swojej główki myśl, że, że, może, że, że może Minecraft to jednak gówno. E, tylko cisną w tego Minecrafta dalej. I, i to już, moim zdaniem, to już dawno się powinno skończyć, bo, bo, bo Minecraft to po prostu jest... No bo, no, znaczy, Minecraft jest fajną grą, jeśli chodzi o kreatywność, tak? Tak samo teraz się mówi, że Tibia to takie gówno, a nie pamiętacie, teraz to młodsze społeczeństwo nie... Kurwa, mówię jak miał ze trzydzieści lat. E, to młodsze społeczeństwo nie pamięta, jak się nocami i dniami i nocami napierdalało w Tibie. Jak największym skurwysyństwem było wyrzucić komuś itemki do jeziora. E, albo jak, jak się widziało, że ktoś z kimś handluje i wyrzuca mu item, to się szybko przychodziło, <laughs> podpierdalało itemy i, i uciekało. E, bo tylko twierdzą, że Tibia to, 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 to ścierwo, największe gówno jakie jest. A nie zdają sobie sprawy, że Tibia to jest bardzo fajna gra, tylko ona, ona została, ona została już w pełni wykorzystana przy, przez, przez, przez starsze, przez yy, starsze, przy, przy po prostu osoby, które kiedyś tam grały w tą, w tą Tibię, tak? Mm, już teraz jakby na przykład mój brat i, i ja też, ja pamiętam jak, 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 jak się grało u kumpla w Tibie.
Ja nie mówię tutaj o Metinie, bo to, to, bo to, bo to jest gówno na, na potęgę, to nie miało, to nie ma prawa bytu tak naprawdę, bo to jest gówno. E, ale, ale Tibia to jest gra, która lata swojej świetności już ma za sobą e, i a młode społeczeństwo traktuje ją jak gówno, tak? Tak samo Minecraft. Minecraft już jakby swój czas miał. Już się wypalił. I nie widzę sensu w... Znaczy, ogólnie ludzie cisną tego Minecrafta, bo widzą, że z tego jest hajs. Bo widzą, że dużo osób to ogląda, jest, jest, jest dużo wyświetleń, dużo łapek w górę, więc, więc, więc można cisnąć, tak? Jakaś chilloutowa mu-, muzyczka nam się zapuściła. Mam, mam nadzieję, że tego, że nie będzie miał przebić w mikrofonie, bo nie powinienem. Okej. Zobaczmy, ile już nagrywam. Sobie odpaliłem stoper. dziesięć minut. Ja to mogę jeszcze trochę pogadać, trochę popierdolić. Eee, ogólnie chcę, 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 żebyście się wypowiedzieli na, na ten temat. Mm, na temat Minecrafta, czy gracie, czy nie gracie. Eee, wiecie, ja nie lubię Minecrafta. To mogę powiedzieć szczerze, nie lubię Minecrafta. Eee, ale to jest, to byłby dobry, tak jak, tak trochę jak Gimper zrobił, nie, nie ściągając pomysłu od Gimpera, mm, zrobić Minecrafta jako serię pogadankową o grach. Znaczy o, o grach ogólnie. Jako, jako coś, co mogłoby być w tle, na przykład mógłbym to robić z kamerką e, i, i pogadać, powiedzmy, o, o tematach, na które chcielibyście się wypowiedzieć. Znaczy, na które wy chcielibyście, żebym ja się wypowiedział. Robi się noc. Więc trzeba sobie znaleźć jakąś przytulną norkę i muzyka gra bardzo głośno, a ja tak nie lubię. Dobra. Nie będę usuwał tego świata, bo nawet, znaczy, wow, nie mówię, że wracam do Minecrafta, bo, na, wow, dostałem maila. E, bo, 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 bo ciągle uważam, że to syf, tak, ale e, może się przekonam jakoś i, i... O kurwa, ej, robi się ciemno, o, teraz dopiero. Ups, e, dobra. Muszę trochę dyrta wykopać. Dobra, zróbmy tak. Hops. Se zrobię kijka. I se zrobię łopatę. Przyda się. Szybciej będę, będę kopał tego dirta cholernego. Ja rozumiem, że można lubić Minecrafta, bo, bo to nie wiem, bo ktoś twierdzi, że to fajna gra. No to spoko, nie? O, o gustach się nie dyskutuje. A bardzo wiele osób stara się to robić, co jest moim zdaniem idiotyzmem. Bo to... Bo na przykład twierdzenie y, y, ty grasz w Tibie, ty, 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 ty jesteś, jesteś gównem, nie? E, jesteś śmieciem. O kurwa, zombie. Umieraj. Cwelu, drętwa pało. Umieraj, umieraj. Słyszę drugiego, o kurwa.
Ile jajków. Oh god. Ej, teraz itemy się, itemzy się kręcą? O, fajnie. Nie wiedziałem. Gdzie jest to coś? Tu, tu, tu był gdzieś ten. Tu był gdzieś, gdzieś wągiel. O kur... Ała. Dobra. Itemzy. Gdzieś tu był wungiel. Dobra, kopiemy w dół. Więc y, ogólnie, znaczy... Z, z, o, o czym zacząłem mówić? O, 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 o gustach, aha. Że mówię, nie, ty grasz Tibie, to jesteś frajerem, nie, w ogóle idź, wyjdź. E, to jest straszne skurwysyństwo moim zdaniem, ponieważ e, każdy ma gust jaki ma. Ja tak, ja na przykład sobie... Fuck this shit. Ja sobie nie wyobrażam na przykład grać w, w Tibie teraz. Znaczy nie no. Grałem jakoś, jakoś nie, dawno, niedawno, z pół roku temu. Tak sobie od, odświeżyć. Mm, zły przykład. Nie wyobrażam sobie na przykład grać w, w, nałogowo w Simsy albo w Metina. To po prostu jest, dla mnie te, te gry są nudne. Nie powiem, że to gówno, chociaż tak sądzę, ale, ale są nudne i, i nie widzę w tym e, e, nic fajnego. E, więc nie mógłbym w to grać. Ale nie powiem o kimś, kto w to gra, że jest śmieciem i sorry za pociąg, e, że jest śmieciem i szmatą w ogóle, e, maklerem, e, dlatego, że każdy ma prawo do własnego gustu, tak? A, a osoby, które, które, które mówią, że ograsz w Minecrafta, jesteś śmieciem, e, są głupie. Po, po prostu są głupie i nietolerancyjne kompletnie. Co to kurwa było? A, wjeba jajko, to fajnie, makler. Fuck, zostawiłem tam w workbencha. Wracaj ze mną, kochanie. Wiem, że mnie kochasz. Tak, tak bardzo, tak bardzo pedalski workbench, niczym Gimper. Zamienię sobie za to. Pyk. Torczuchy. Osiem torczuchów na razie będzie. <clears throat> Dobra. Tu se wykopię norkę. Ładną bardzo. Może ją poszerzę. Poszerzę tą dziurkę. Aha. Coraz bardziej zaczynam gadać jak Gimper. Gdzieżeś jest? Sądzisz, że możesz tu być? Sądzisz, że jesteś fajny? Mylisz się. Tam jest kwipeł. Dobra. Kurwa, jestem debilem. Dobra. Pik. Okej. Więc yy, ogólnie E, bądźcie tolerancyjni, nie bądźcie śmieciami, którzy twierdzą, że ktoś jak gra w grę, w której wy nie lubicie lub nie tolerujecie, chociaż tolerancja to, to jest rzecz nadrzędna, bo, bo można gry nie lubić, ale powinno się ją chociaż, chociaż tolerować. Tak samo jak z muzyką. Można nie lubić, na przykład ja nie lubię takiego ostrego metalu typu Behemoth, a ten, ale, ale szanuję go i, i ludzi, którzy go słuchają, tak, bo, bo nie mam prawa ich nie szanować. Szacunek należy się każdemu. O, węgiel. Dobra. Nie wiem w ogóle, po co ja gram w tego Minecrafta. <laughs> Ale dobra. Więc Minecraft będzie u mnie, jeśli się wam spodoba, to będzie taka seria, yy, yy, no, pogadankowa w tle. Następnym razem może kamełka będzie. Więc, yy, no. Kurwa, mój kilof. Oddaj mi kilof. Czuję, że coś tam idzie i się boję. Oddaj mi bruka. Bruk. Boże, jaka głupia nazwa. Bruk. Cobblestone to jest. Czym jesteś? Zero kogutów. Tam kur. Kogutów, kogut znosi jaja. Jakaś, no, jakieś, jakieś nowe coś. Koguty znoszące jaja. Oddaj mi węgiel swój. To przeżyjesz. Okej. Tyn, ty, dun. W ogóle teraz jakiś e, exp, jakieś magiczne książki, jakieś inne gówno w ogóle. O co w tym chodzi? Nie, nie ogar. Oni chcą z tego Minecrafta R P G zrobić chyba. Niedługo będzie rozdawanie skilli po inne gówno. To już, to nie już przesada. To, to jest tylko kurde... Wow, sorry. To, to jest tylko durne stawianie klocków, a nie gra R P G. Więc ludzie, ogar. Minecraft to Minecraft, a nie Minecraft to kurwa mać jakieś gówno. O, C T S G mi odpisał na, na Twitterze. Tak bardzo fame. Pozdrawiam C T S G, chociaż nigdy tego nie obejrzy. Bo to śmieć. Nie no, żartuję przecież. Bum. I teraz gdzie jest mój bruk? Bruku. Bruku mój. Patrzcie. Tutaj pyk, ładnie. Pyk. I, i co te, i teraz tutaj sobie zrobię dirtowy daszek. Kurwa. O, żeby mi tu nic nie... Trochę większy. Żeby mi tu nic nie spadło na ryj, jak będę rano wychodził.
O, ładny dirtowy daszek. Tu też sobie zrobię ładny podest. Ech, wyłaź z tej wody. Wyjazd. O, patrzcie, ładny podest zro-, zrobiony. Może jeszcze jedną kratkę tego podestu zrobię? Fuck. Dawaj mi dirta. No, dobra. Okej, jest ładnie. Tutaj sobie machnę piecuś i, i workbencha i se zrobię drzwiczki. Lul. Boże, czuję się jak takie minecraftowe dziecko. Okej. Więc y, ile jest minut odcinka? Co mi napisał? Dobra, dziewiętnaście, no to spoko. To to by było tyle z, z pierwszego odcinka Minecrafta. Jeśli macie tematy do, do, do pogadania, to, to mówcie, piszcie. A ja się, o kurwa. A ja się z wami żegnam. Trzymajcie się ciepło. Cześć.